Miałem kiedyś Snorlax, fajny to Pokémon był. Fajny wygląd, fajne moce, strasznie grało fajnie się nim, lecz często przegrywał, czasem nawet z Pikachu. Kiedy się wkurwiałem, to śpiewałem właśnie tak. Wow! Snorlax, Snorlax, spróbuj poczuć to co ja. Snorlax, Snorlax, pizdo skurwysynie. Snorlax, Snorlax, spróbuj poczuć to co ja. Snorlax, Snorlax, pizdo skurwysynie. Snorlax, Snorlax, spróbuj poczuć to co ja. Snorlax, Snorlax, pizdo skurwysynie. Snorlax, Snorlax, spróbuj poczuć to co ja. Snorlax, Snorlax, pizdo skurwysynie. Snorlax, Snorlax, spróbuj poczuć to co ja. Snorlax, Snorlax, pizdo skurwysynie. Snorlax, Snorlax, spróbuj poczuć to co ja. Snorlax, Snorlax, pizdo skurwysynie. Snorlax, Snorlax, spróbuj poczuć to co ja. Snorlax, Snorlax, pizdo skurwysynie. Snorlax, Snorlax, spróbuj poczuć to co ja. Snorlax, Snorlax, pizdo skurwysynie. Snorlax, Snorlax, spróbuj poczuć to co ja. Snorlax, Snorlax, pizdo skurwysynie. Snorlax, Snorlax, spróbuj poczuć to co ja. Snorlax, Snorlax, pizdo skurwysynie. Snorlax, Snorlax, spróbuj poczuć to co ja. Snorlax, Snorlax, pizdo skurwysynie. Snorlax, Snorlax, spróbuj poczuć to co ja. Snorlax, Snorlax, pizdo skurwysynie. Snorlax, Snorlax, spróbuj poczuć to co ja. Snorlax, Snorlax, pizdo skurwysynie. Snorlax, Snorlax, spróbuj poczuć to co ja. Snorlax, Snorlax, pizdo skurwysynie. Snorlax, Snorlax, spróbuj poczuć to co ja. Snorlax, Snorlax, pizdo skurwysynie. Snorlax, Snorlax, spróbuj poczuć to co ja. Snorlax, Snorlax, pizdo skurwysynie. Snorlax, Snorlax, spróbuj poczuć to co ja. Snorlax, Snorlax, pizdo skurwysynie. Snorlax, Snorlax, spróbuj poczuć to co ja. Snorlax, Snorlax, pizdo skurwysynie. Snorlax, Snorlax, spróbuj poczuć to co ja. Snorlax, Snorlax, pizdo skurwysynie. Snorlax, Snorlax, spróbuj poczuć to co ja. Snorlax, Snorlax, pizdo skurwysynie. Snorlax, Snorlax, spróbuj poczuć to co ja. Snorlax, Snorlax, pizdo skurwysynie. Snorlax, Snorlax, spróbuj poczuć to co ja. Snorlax, Snorlax, pizdo skurwysynie.